I powiem tak, jako prezydent absolutnie podzielam tą opinię, że takie ograniczenia powinny być w Polsce wprowadzone. Ale powinny być w Polsce, proszę Państwa, wprowadzone na przyszłość. To znaczy dla tych, którzy będą chcieli w naszym kraju w przyszłości, po wejściu przepisów w życie, zainwestować, którzy będą w związku z tym wiedzieli, w jakich warunkach i na jakich warunkach tą inwestycję mogą prowadzić i w związku z tym, jak będzie wyglądała kwestia ich interesów, które się rozpoczą na skutek tego, tego zainwestowania. Proszę Państwa, więc biorąc pod uwagę te wszystkie okoliczności, tak, decyzja została podjęta. Odmawiam podpisania nowelizacji ustawy o radiofonii i telewizji i kieruję ją do Sejmu do ponownego rozpatrzenia. To znaczy, że ją, proszę Państwa, wetuję. Tym samym zamykam ten temat, oddaję to Sejmowi z powrotem do rozważenia i zarazem apeluję, aby Sejm przyjął, liczę na to w miarę możliwości ponad podziałami politycznymi, bo wierzę w to, że także i przedstawiciele opozycji są przekonani co do tego, że tego typu rozwiązania są dla Polski i dla naszego rynku medialnego dobre, żeby ograniczyć możliwość udziałów i akcji posiadanych przez podmioty zagraniczne w spółkach, które są posiadaczami koncesji, czy będą posiadaczami koncesji medialnych w naszym kraju. Ale żeby zrobić to na przyszłość, żeby zrobić to dobrze, żeby zrobić to w sposób uporządkowany, bez wrzutek tak zwanych legislacyjnych, czyli jak wspomniałem, wrzucania w ostatniej chwili poprawek w drugim czytaniu, co jest sprzeczne z zasadami konstytucyjnymi, bez tym samym naruszenia prawa, a przede wszystkim, o co bardzo proszę, bez niepotrzebnego niepokojenia naszych współobywateli i bez naruszania ważnej zasady, zasady pacta sunt servanda. Proszę Państwa, jeżeli zawarliśmy umowę, a zawarliśmy umowę, to trzeba tej umowy dotrzymać. Jeżeli my nie będziemy dotrzymywali umów, to inni z nami umów też nie będą dotrzymywali.